Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Hej, hej! Witajcie na kanale Citrovan. No w końcu projekt prawie został ukończo- ukończony, także zaczynamy tą przygodę. Holandia! No dzisiaj, dzisiaj pojedziemy na Rugię. Sobie prześpimy sobie na, na wyspie Rugia. Jutro sobie pojedziemy tam taki e, taki, taki kawałek tam, ostatnią taką pętlę, którą jeszcze chciałem zrobić. I jutro pojedziemy do Rostocku. Kolejny dzień będzie Rostock. A co dalej? To zobaczycie. Dobra, ja wyjeżdżam już ze Szczecina, także jest godzina dwudziesta. Także gdzieś dwudziesta druga powinienem być dwudziesta druga trzydzieści na Rugie. Witajcie w kolejnym dniu. Znajdujemy się na takim parkingu na Rugie. Czyli zaczynamy Rugię trzy zero. Citrovan już tutaj dojechał, jak widać. Z tyłu jest protoplasta, z którego brałem przykład, jak robiłem tą zabudowę. A nic innego jak Ford Transit Nugget Plus. <laughs> No, parę kamperków tu sobie stało. Parking jest płatny generalnie. To mi się udało tu jakoś. Bo w nocy przyjechałem o drugiej. Także yy, już tutaj po prostu poszedłem w kimę od razu. Ale z rana tu zawijam, także nie muszę tego, tej opłaty tutaj uiścić. Ale opłata nie jest duża też, bo za godzinę jest jedno euro, a za cały dzień e, jest pięć euro. Czyli normalnie dwadzieścia cztery godziny można tutaj e, sobie stać i, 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 i wtedy pięć euro się płaci. Generalnie fajny, fajny taki parking. Tu jest, przez ten las się przejdzie i jest od razu już morze Bałtyckie nasze.
No i co? <laughs> Pięknie się spało, bo materac, kurde, w końcu dziesięć centymetrów grubości. Jest petarda. Aha, no i dopuszczone jest kamperowanie tutaj. Nie mo- tam zacząłem czytać, to nie można e, biwakować, czyli nie można rozkładać nic, ale e, kamperowanie jest, znaczy spać można po prostu tu w kamperach. Jest to dopuszczone tam, tak jak na tej tablicy było napisane. Dobra, ja zawijam teraz tam gdzieś bliżej tego miasteczka, gdzieś postawię samochód i co, przebieram się w ciuchy rowerowe i się przejadę dookoła tamtą pętelkę, co, co chciałem właśnie. Tą trzecią pętlę jak gdyby przejechać na Rugię. Jeszcze coś zjem, jakieś śniadanko. Dobra, ciśniemy. Nie ma jak to spacerek z rana. Idziemy sobie zobaczyć tutaj nad morze. Ale piękna pogoda się robi. Jest godzina ósma, po ósmej troszkę. No i co? Jak to to wygląda? Ha! Ale czad. Po prostu czad. Jaki czad. Słońce akurat tak daje tutaj prosto w wodę i się to odbija. No i tu jesteśmy na tym cypelku Rugii. Tu widać po lewej stronie ląd. A tam na wprost pewnie gdzieś jest yy, Świnoujście. Pięknie jest. No powiem wam tak, że szum, szum fal z rana to jest to, co mi było potrzebne. Ostatnie te dwa trzy tygodnie była intensywna praca przy tym, przy tej zabudowie Citrovana. No i teraz można się rozkoszować już wyjazdem. Zaraz pojedziemy tam właśnie na ten cypelek rowerem dookoła. Taką pętelkę sobie zrobimy i, i z powrotem e, wrócimy do Citrovana i pojedziemy w okolice Rostocku. Tam gdzieś może po drodze się zatrzymam, coś sobie przyrządzę do jedzenia. Eee, no i co? I będzie pięknie. <laughs> No teraz oficjalnie zaczynamy część trzecią e, Rugie, czyli ten cypelek. E, tutaj jak oglądaliście, było właśnie takie rozwidlenie i tutaj wpadłem na taki pomysł właśnie, że będzie trzecia część. E, co tutaj mamy? Możemy Witower Far, tam gdzie jest ten prom, co, co było też na, nagrane na, na tym Rugie dwa. Tam trochę materiału mi uciekło, ale z tego promu nawet był, był ten, z drona jakiś tam na, nagrania. W każdym razie lecimy teraz do latarni morskiej. E, tutaj na mapie widać, e, ta latarnia jest tutaj w Arkona, Kap Arkona tu. Dokładnie. Znajdujemy się tu. No i polecimy ścieżkami rowerowymi albo tędy, chyba tak. Później górą objedziemy to wszystko i sobie tutaj, tu gdzieś sobie wrócimy z powrotem do tego punktu. No i to będzie po prostu taka pętelka. Nie wiem, ile tu kilometrów wyjdzie, ale myślę, że nie więcej niż pięćdziesiąt. Nigdzie mi się nie pali, nie spieszy, będziemy sobie powolutku jechać. No i lecimy. Najpierw ten Altenkirchen, czyli stary kościół, tak? I musimy się Puttgarten, ale wolałbym tu jechać tym nabrzeżem, także nie tędy tutaj, tylko tu przy samej wodzie. Dobra, ciśniemy. Ogień. No jadąc tu po drodze yy, mijamy taki fajny kemping. Znaczy no ja to tam nie za bardzo lubię kempingi, bo to jeden koło drugiego stoi, ale, ale fajnie umieszczony, bo na takim lekkim wzgórzu i przy samym morzu. Knaus Kemping und e, Freien Haus Park Rügen. To jest to miejsce. Lecimy dalej. Będziemy teraz cały czas tutaj nabrzeżem sobie jechać. Piękna trasa. No, cały czas taką betonóweczką jedziemy, ale równiusieńka, piękna. I tak będziemy cisnąć cały czas koło tutaj e, Nabrzeża. Lecimy ogień. <laughs> Ale pięknie jest. Pogoda przede wszystkim. No i co? W końcu można odpocząć po tej pracy przy tym, przy tej nadbudówce, bo to naprawdę mi trochę zjadło czasu. <laughs> No dobra, teraz tylko tam trzeba będzie jakieś usprawnienia dokończyć w środku, bo zabrakło mi tej pianki. No i co, za jak przyjadę to tydzień, chwila na, na jakieś poprawki i jedziemy do pod Łódź. Będzie weekend z kampermaniakami. Taki biwak z kampermaniakami. Kto tam by chciał zobaczyć sobie Citrovana na żywo, to, to tam właśnie będę. Od pierwszego do, do trzeciego września. Tu fajny widoczek. Można by było się zatrzymać, bo taka fajna skarpa. Ale naprawdę pięknie. Lecimy dalej. No będą pewnie jeszcze nie jeden taki będzie widoczek. Tu jaki orszak przede mną. Cała rodzinka pewnie. <coughs> Ludzie sobie biegają, jeżdżą na rowerach. Także naprawdę widać tutaj zupełnie inaczej ludzie sobie spędzają czas niż w Polsce. No dobra, ciśniem dalej. Ale super. Zobaczcie to. <laughs> Ja pierniczę. Normalnie ciarki mam. <clears throat> Uwielbiam takie miejsca. Jest właśnie taka cisza, spokój. Rowerek się przemieszcza, kurczę. Nigdzie nie trzeba gonić. Na czas nie trzeba jechać. Do tej latarni widziałem, że mam piętnaście kilometrów, także to też nie jest jakaś tam mega odległość. <coughs> piętnaście kilometrów tam z drugiej strony wybrzeża będzie też pewnie z dziesięć, czyli z dwadzieścia cztery i powrót <coughs> około piętnastu. Kurde, coś mi stanęło w gardle. Cały czas na takim klifie jedziemy. Dobra, ciśniem. No, jadąc tu po drodze, <clears throat> mijamy taki grobowiec neolityczny e, z czasów e, bardzo dawnych. <laughs> Teraz wam powiem dokładnie, no bo ja tutaj <clears throat> możemy sobie to przetłumaczyć ewentualnie troszkę. E, Jest to megalityczny kompleks budowany z głazów, pochodzi z okresu neolitów na, na Rugii. Jest to jeden z największych kamiennych grobowców w północnych Niemczech. Grób złożono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku pod kierunkiem profesora Schult, zbadany archeologicznie. Krawężniki dużych ma, ma, mają długość, czyli naj, największe te mają długość trzydzieści cztery metry, szerokość, szerokość od ośmiu do jedenastu metrów. W północno-wschodniej części e, trapezjodalnego kompleksu znajdowały się dwie komory grobowe. Dobra, nie będę wam tutaj już ten. Po prostu to jest megalityczny grobowiec Nobin. Nobin. Jak ktoś będzie chciał sobie tam odszukać, to sobie odszuka. To w tym miejscu to jest. Na Rugii. A co? A my ciśniemy dalej. A tu, co tu jest? Holy... Święte miejsca, tak? Holy place. Tu są zaznaczone na, na Rugii jakie. No i to między innymi właśnie jest tu, to co teraz jesteśmy. Dobra, ciśnię do tego Cap Arcona. Tam jest ta, mm, ta, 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 ta cała yy, latarnia morska z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Lecimy, ogień. No latarnię już widać. Nie wiem, czy na kamerze to widać, ale ale tu jest pięknie. Ja nie mogę normalnie. Ole czad. No jesteśmy na takim klifie, można powiedzieć. No. Tam widać taką plażę. E, tam rano sobie spacerek uskuteczniałem. Zaraz po obudzeniu się. Także małe dotlenienie <laughs> i rozciągnięcie. Ale pięknie. Kurczę, chyba to jest naj, najładniejsza część wyspy, bo Rugię jechałem dwa razy i tam w innych rejonach, ale chyba to jest zwieńczenie całego tego Rugie. To jest najładniejsza część tej wyspy według mnie. Oczywiście według mnie, no bo każdy ma jakieś inne priorytety i każdy inaczej to może postrzegać.
Dobra, lecim, bo już latarnia czeka. <laughs>
Od rana czuję bluesa, od rana bluesa mam. Prawie ranku bambusa, ogarnia mnie ten stan. Mam bluesa, wygibusa i wam to teraz gram. Z uśmiechem rano wstaję, bo przecież wiem, że jest. Mych stresów wierny tragarz, tak wierny jest jak pies.
Nie no, trasa bajka po prostu, no. Jaram się jak na maksa po prostu. Po prawej widać tu morze. Tam z przodu już ta latarnia. Dróżka taka przez pole sobie leci. Ja nie mogę. Może się tak jaram, bo kurde ostatnie dwa trzy tygodnie siedziałem przy tych laminatach z tą nadbudówką. No i mało jeździłem na rowerze, bardzo mało. Przecież wyjeżdżałem sobie tam na takie małe przejażdżki tam gdzieś w koło komina, można powiedzieć, tam koło trzydziestu kilometrów. Ale jest naprawdę najładniejsza część wyspy według mnie. Będę to powtarzał, bo, bo naprawdę jest pięknie. Lecim dalej.